Kilka miesięcy temu napisał do mnie człowiek z Niemiec z zapytaniem, czy jeżeli wyśle mi kamerę, to zareklamuję jego biznes. I zgooglowałem tą kamerę, okazało się, że ma świetny zoom, więc zgodziłem się na to. Yy, sprawdziłem też cenę, była w miarę nie najtańsza, więc wysłał mi tą kamerę. Przez kilka miesięcy szła, dostałem ją. Pojechaliśmy na wycieczkę specjalnie pod tą kamerę, żeby przetestować. Tutaj widzicie ujęcia z tej kamery. Cały dzień jeździliśmy po pięknych miejscach. No i będziemy musieli jeszcze raz pojechać w te piękne miejsca, bo okazuje się, że ta kamera się do filmowania nie nadaje za bardzo. Nadaje się do robienia zdjęć, no a ja nie jestem fotografem, tylko reżyserem vlogów, więc muszę się wywiązać, chcę się wywiązać z umowy z tym człowiekiem, więc zareklamuję jego. A tutaj następuje zbieranie ryżu, który już wysechł i ciekawostka taka, to zobaczcie, jak noszą koszulki na twarzach, żeby nie było e, gorąco. <laughs> Guapo. But he cannot see the face. <laughs> But also probably guapo.
<laughs> Thank you.
Thank you.
You too.
Tutaj ciekawie wygląda, drzewo chyba się przewróciło i zrobiło coś w stylu takiego mostu albo przejścia do innego wymiaru. O, kogut się chowa.
Siema.
So much? Powiedziałem jej, żeby nagrała kilka ujęć behind the scenes i nagrywa wszystko.
Broken now?
Yeah.
Okej. Pierwszy raz w życiu.
Violet egg.
Yeah, it's like a solone jajko, które kupuje się w cenie dziewiętnastu peso, czyli złotych pięćdziesiąt. No i ja nigdy nie widziałem, czy... It's like balut?
No, it's egg.
Uff. Całe szczęście, bo kupiliśmy pięć. Jajko. Testowanie jajka. So smelly?
Yeah.
What do you think it's... It's bad? It's already
<laughs> I think so. Look at that shit.
open. Oh my god, what the hell is that? I think we're not gonna eat any of that.
Yeah, it's like uh,
And we buy six, five, yeah.
five.
Salted egg, ugotowane jajko. <laughs>
My God, it smells like
Yeah, okay, let's throw, let's throw it.
like that. Hallelujah.
Halleluja. Wesołych świąt. Tak śmierdzące jajka, że trzeba wymyć ręce. Słuchajcie, vlogi z Manili będą dopiero w lipcu, bo Rita, dziewczyna, z którą przeprowadziłem wywiad, yy, poprosiła mnie, żebym opublikował je dopiero w lipcu, gdyż podzieliła się ze mną yy, bardzo prywatnymi rzeczami w tych vlogach i nie dzieliła się tym wcześniej i chciałaby się tym podzielić sama na swoich social mediach, zanim ja opublikuję, dlatego poprosiła mnie, żeby w lipcu. Wracamy. There is water going. Wow, that's a spring here.
Yeah, spring. Told you.
Patrzcie, tutaj widać, jak woda się wydobywa i to dosyć tak mocno. So there is a source of a water here.
Yeah.
Okay. Siedzimy sobie i spożywamy posiłek, a tutaj przypłynęła tratwa. Gościu parkuje. Tam chłopaki skakali na linie. A tutaj ktoś dom odbudowuje, najprawdopodobniej po tajfunie. Sama konstrukcja, jak widać. No i mieszkanie w takim miejscu wiąże się niestety z ryzykiem. Chłopak na tratwie odpływa. Moja żona mi powiedziała, że szuka kokosów.
If there is floating or in the ground.
Miał dwa stare kokosy na tej tratwie.
No i najprawdopodobniej, bo w kokosach jest mięso to kokosowe, białe, z czego wiórki się robi. I teraz ciężkie czasy, to żeby było co jeść. Nie wiem, czy słyszeliście, jak bekła. Did you just burped?
No.
No? <laughs> Are you sure? Bakakun?
Dili oy.
<laughs> So what was that?
<laughs> Burp.
Fart?
Burp.
Burp, yeah.
But not loud.
<laughs> Yeah, not loud, I know.
<laughs>
Straciłem kontakt z tym człowiekiem, utonęły wiadomości jego w morzu wiadomości, które miałem na fanpage'u mam. Nie jestem w stanie przez nie przebrnąć, dlatego jeżeli to oglądasz, to proszę cię o kontakt. Problem tej kamery polegał jeszcze na tym, że ona miała super zoom, ale bez porządnego statywu. Każde ujęcie trzeba by było brać na bardzo dobrym statywie, bo było takie żelatynowatość. Jak się zoomowało, to po prostu mega trząsł się obraz, więc no niestety mega zadowolony jestem z tego, że wrócił mi Panasonic i będziemy nagrywać w końcu moją ulubioną kamerą z moim ulubionym obiektywem Olympusa dwanaście do trzydzieści pięć. Polecam, Zuiko Pro. Sprawy techniczne znowu wjeżdżamy, ale podejrzewam, że ktoś może skorzystać. A wszystkich innych przepraszam, że nudzę. Zobaczycie jeszcze bardzo krótki edit, który też nagraliśmy tą kamerą, który w sumie też do niczego się nie nadaje, dlatego będzie krótki, bardzo krótki. Z pewnego miejsca, w które pojechaliśmy, żeby coś nagrać, ale nie nagraliśmy, bo kamera okazała się kiepska. Idziemy zaliczyć poranną kąpiel w basenie. What the... A tutaj taki motyw. Piękna wyspa, ale to fototapeta. Tak to w życiu bywa. How you feel as a wife?
So happy, so good.
The unexpected <laughs> unexpected person becomes your husband.
Why unexpected?
Because uh, we don't in first time, yeah, you come to my village and unexpected person you come.
Yeah.
So
So better expected or unexpected?
unexpected person becomes my husband. So it's <laughs> it's like a millennial. Eh.
Millennial? What do you mean millennial?
No, it's just a joke.
You don't know what is millennial. <laughs>
<laughs> Millennial is a rich.
No, millennial is someone who was born after two thousand, after year two thousand, around or around year two thousand.
Huh?
So I'm definitely not millennial.
Okay. But yeah, how about you?
Yeah, I feel good. I couldn't dream of a better wife.
So what? I'm not a better wife?
No, what? <laughs> You don't understand what I'm saying. I, I couldn't dream of a better wife, meaning that you are the best wife and there is no better wife.
That's why I explain. I couldn't.
I couldn't dream of a better wife.
Happy to hear that.
Happy to hear that, you happy to hear that. So cringe. Romance. Ogólnie to ten vlog jest taką mieszanką troszeczkę tego wszystkiego, co chciałem już wyrzucić z, ze zbiorów na twardym dysku. Kilka ostatnich miesięcy były dla mnie mega trudne pod względem takim, że musiałem wszystko nagrywać iPhone'em, a jednak zależy mi na tym, żeby vlogi miały dobrą jakość. Nie tylko oczywiście wizualną, merytoryczną też, ale jak się nie ma narzędzi, które są ulubione, no to wszystko idzie, podejrzewam, pum, w dół, merytoryka może też. Tak czy siak, to jest miks sprzed ostatnich kilku miesięcy wszystkiego, co się zebrało, a czego nie opublikowałem. Nie ma tego dużo, bo wyrzuciłem dziewięćdziesiąt pięć procent właśnie ze względu na jakość. No i po tym miksie wracamy właśnie, właśnie, właśnie do mojej ulubionej. Dobra, wystarczy. Wystarczy. Tak naprawdę jakby ktoś się uparł, to mógłby przejść po tych pozostałościach z tych mostów. Znaczy nie wiem, czy to pozostałości, pewnie te mosty zatrzymały tutaj takie gruzy. Moja żona już zaczyna przejmować moje ciuchy i robić z nich damskie. Babe, show how you look in the my t-shirt. <laughs>
New style. <laughs>
Yeah, great. Kilka kilometrów dalej i kolejny most, który się załamał pod wpływem tajfunu. Tutaj leży jego pozostałość. Tam prowadził. Ten dom też został mocno uszkodzony. Mieszkalibyście w takim domu, którego część już zabrała rzeka? Co podłożyli drzewo. No a tutaj się dzieje ciekawa akcja, czyli takie przechodzenie, przepływanie przez rzekę za pomocą tratwy, która do liny jest podłączona. Zastanawiam się tylko, czy to każdy robi indywidualnie, czy jest, czy ten pan to jest jakiś przewodnik, który to robi. Podejrzewam, że indywidualnie. Let's do it?
No.
Why? Patrzcie na ten napis. Gdzie to? Tutaj.
No, it's not funny now.
Udało się. Po trzech godzinach jazdy po trudnym terenie dojechaliśmy w to miejsce, które w sumie jest rozczarowaniem dla nas. Przede wszystkim dlatego, że jest zamknięte, ale nie zwracamy na to uwagi. Myślałem, że i tak będę się kąpał. Ale wsadzili tutaj jakieś rury. Ale zobaczcie w ogóle na to drzewo, jak ono wygląda. Po prostu jest przekozackie. Podejrzewam, że z dwieście lat może mieć, może i nawet i więcej. Widzieliśmy wideo, gdzie dwa lata temu kolesie skakali z tego drzewa tutaj do tej wody, więc musi być głęboko. No i w związku z tym, że mam kamerę, to będziemy więcej jeździć. Nie obiecuj, nie obiecuj. Nie obiecuję, <laughs> tylko mówię, będziemy więcej jeździć faktycznie i będziemy więcej kręcić. No będę musiał jakoś zaadresować problem tłumaczenia filmów, ale podejrzewam, że to... No dobra, namówiliście mnie. Macie rację, lepiej od razu. Słuchajcie, potrzebuję pomocy, w sensie takim, że potrzebuję kogoś, kto będzie tłumaczył vlogi z polskiego na angielski i z angielskiego na polski. To znaczy to będzie po prostu w zależności od tego, w jakim języku we vlogu mówię. To może robić jedna osoba. Ja nie jestem w stanie tego robić, dlatego że chcę nagrywać dużo więcej i wrzucać dużo więcej vlogów w związku z tym, że mam kamerę. Trzymam ją właśnie w ręce, nie widzicie, ale pewnie widzicie, że jest inny obraz. No i jeżeli będę chciał robić, powiedzmy, nie wiem, trzy vlogi w tygodniu, to nie będę w stanie technicznie ich przetłumaczyć, dlatego potrzebuję takiej osoby. Chcę to robić na zasadzie barterowej, to znaczy ta osoba tłumaczy, a ja tą osobę reklamuję, w sensie takim, że na przykład w opisie filmu jest tłumaczenie i linki do tej osoby. Jeżeli ta osoba zajmuje się tłumaczeniem profesjonalnie, to ok, jeżeli nie, to też może być taka osoba. Mogę też wspomnieć w odcinku coś na temat biznesu tej osoby. Także Bez tego nie będę w stanie wrzucać więcej filmów niż na tą chwilę wrzucam. Może maksymalnie by mi się udało dwa filmy tygodniowo zrobić z tłumaczeniem, ale to by był kierat, a nie po to. Patrzcie na te kolory, bo się nie zdarzają za często takie miksy ciekawe. No piękny zachód.
Tambol alam na ukay. Alam na ukay. Ah, hot. Where is police now?
Where?
In the Hagna.
Ah, they are in Jagna?
Yeah.